Startuje Extra Time w magazynie Jej Wysokość Premier League, czyli nasza sesja Q and A. Wy zadawaliście pytania pod hashtagiem Jej Wysokość na Twitterze, a także naszym fanpage'u Canal Plus Sport. A teraz na te wszystkie pytania odpowiadać będą Przemysław Pełka, Przemysław Rudzki i Kamil Kosowski. Uśmiechnij się proszę. O, od razu jest, od razu jest lepiej, sympatyczniej. Panowie, zaczynamy od wątku związanego z klubem, który ma dużo pieniędzy do wydania. Proszę bardzo. Czy Kieran Trippier, Kamilu, to właściwy piłkarz do wzmocnienia obrony Newcastle?
Ja myślę, że to jest właściwy piłkarz do wzmocnienia obrony większości klubów Premier League, bo, bo to jest dobry zawodnik, grał, grał w tej lidze i, i ją bardzo dobrze zna. Czy akurat e, to będzie wzmocnienie dla drużyny Newcastle? No, patrząc całościowo na tą drużynę, to tam nie wiem, czy Trippier będzie miał z kim pograć. No i, i tutaj jest e, jakby całe, całe zagadnienie. Kogo dokupią do ataku? Czy będą mieli piłkarzy, którzy będą potrafili wykorzystać jego ewentualne dośrodkowania ze stałego fragmentu gry i tak dalej, i tak dalej. Więc wydaje mi się, że jeżeli patrzymy na Newcastle, to musimy e, patrzeć na, no nie wiem, dwóch, trzech, czterech piłkarzy, mhm. którzy oni kupią i czy to wszystko razem ma szansę zagrać, bo tak pojedynczy wydaje mi się, że no jako prawy obrońca czy prawo wahadło, jako prawe wahadło, no sam tego, te, tego, tej ligi nie obroni.
To ja jeszcze dopytam, a co myślisz o tym, by środek obrony wzmocnił James Tarkowski z Burnley? Czy to będzie wzmocnienie, czy raczej uzupełnienie składu Newcastle United? Tu też jest ważna kwestia, bo to przecież jest środkowy obrońca bezpośredniego konkurenta w walce o utrzymanie.
Mhm.
Jemu się w czerwcu kończy kontrakt.
Okej, no osłabienie, osłabienie konkurencji, ale ja Tarkowskiego odbieram podobnie jak Maguire'a. No, to nie jest specjalista i, i jest słabszy od Maguire'a, a Maguire no, wybitnym piłkarzem nie jest, więc y, oczywiście dla Newcastle byłoby to wzmocnienie, jakaś stabilność tej defensywy. Przede wszystkim właśnie o tym, o czym mówiłem przed chwilą, to, to jest dobry piłkarz, podstawowy fragment gry, ale to nie jest, to nie jest piłkarz, który, no nie wiem, zapewni klubowi jakiś y, awans sportowy.
Przemek. Kieran Trippier, Newcastle, James Tarkowski, Newcastle, co ty myślisz? Dobre pomysły, średnie pomysły?
Ja myślę, że bardzo, nie, ja myślę, że bardzo dobre pomysły. Obaj piłkarze ograni w Premier League. No, Kieran Trippier to był piłkarz, którego, który kiedy występował w Tottenhamie, to naprawdę byłem wielkim fanem jego talentu i pamiętam takie okresy jego dobrej współpracy z Harrym Kane'em. Tutaj się zgodzę z Kamilem, że on <laughs> musi mieć do kogo tę piłkę dorzucić, bo ja sobie myślę, że to jest taki piłkarz, który wracając może dyktować warunki, wracając do tej ligi, przychodząc do Newcastle, może dyktować warunki na takiej zasadzie, że może zapytać, a kogo jeszcze wy tam ściągacie, w jakim otoczeniu ja będę grał, bo, bo przecież to jest zawodnik na tyle doświadczony i, i obdarzony takimi umiejętnościami, że może sobie pewnie na takie rozmowy pozwolić. Dlatego ja bym obu tych piłkarzy zdecydowanie brał, natomiast to tam trzeba wzmocnić się na <laughs> sześciu, siedmiu pozycjach, więc to jest dopiero początek całej tej drogi.
Proszę bardzo, przechodzimy do kolejnej pozycji. Pierre-Emerick Aubameyang na bocznym torze w Arsenalu. Wypożyczenie do końca sezonu z opcją kupna, jak się na to, Przemku, drogi zapatrujesz?
Tak się mówi. Nie wydaje mi się, żeby zszedł z obranej przez siebie drogi Arteta, a to oznacza, że dla Aubameyanga miejsca w Arsenalu już nie ma. I Arsenal się rozgląda po prostu za nowym napastnikiem, więc Aubameyang wydaje mi się, że będzie, będzie do wzięcia. Kwestia tylko, czy ktoś będzie chciał zapłacić tą bardzo, bardzo wysoką tygodniówkę. Newcastle akurat ma pieniądze i mógłby to zrobić. I wydaje mi się, że biorąc pod uwagę nie najgorszą sytuację jednak w ofensywie, ale kłopoty zdrowotne, to Aubameyang byłby, byłby dobrym, dobrym wzmocnieniem. Wiemy, że jest tam, jest tam Callum Wilson, jest tam jest kontuzja łydki, właśnie o tym mówię, że, że są dobrzy piłkarze, którzy w dobrych warunkach, w optymalnych, w optymalnej sytuacji są wystarczająco dobrzy, żeby ten zespół utrzymać.
Kontuzja łydki Wilsona.
Jest oczywiście Allan Saint-Maximin, natomiast oni są kontuzjowani, mają problemy zdrowotne, Saint-Maximin trochę mniejsze, ale mimo wszystko przydałby się ktoś, kto, kto mógłby tę ofensywę wzmocnić. Co do Trippiera nie mam wątpliwości, że to jest świetny, świetny ruch, bo Newcastle od dłuższego czasu po prostu ma bardzo duże problemy na bokach obrony. No jak popatrzymy, kto tam grał ostatnio, no to, no, no to nie są to piłkarze, którzy, którzy mogą gwarantować jak, jakąś dobrą wizję. Krafth, nie wiem, Ritchie, Manquillo.
Manquillo.
No i wydaje mi się, że to jest pierwsza rzecz, którą muszą zrobić, wzmocnić defensywę. Ona traci za dużo bramek, ten zespół, ten zespół po prostu, jeżeli będzie grał na tym poziomie, na którym w tej chwili gra w, w defensywie, to, to będzie miał bardzo poważne problemy, żeby się utrzymać. Dlatego jeden środkowy obrońca to jest minimum, boczni obrońcy i środek pomocy.
Środek pomocy.
To są cztery pozycje.
Tak, Shelvey, Willock, Longstaff. Tutaj trzeba lepszego piłkarza od nich.
Tak, to są, myślę, że te cztery, no cztery pozycje, które be, bez żadnych, bezwarunkowo trzeba, trzeba uzupełnić i, i ten Aubameyang jako piąty, wydaje mi się, że to będą, to będą ruchy. Może jeszcze jakiś ofensywny piłkarz, ofensywny pomocnik, ale, ale wydaje mi się, że tych ruchów musi być dużo. Natomiast co do Tarkowskiego, no to kwestia tego, jak, jak będzie chciał grać Eddie Howe, bo Tarkowski to jest raczej obrońca do bronienia, a nie obrońca do grania. Więc, więc jeżeli on będzie chciał mieć kogoś, kto tę piłkę będzie potrafił wyprowadzić z obrony, no to Tarkowski może nie będzie do końca najlepszym pomysłem. Aczkolwiek trzeba pamiętać, że Anglik i to też ma swoje znaczenie, bo oni muszą zachować też odpowiednią grupę piłkarzy brytyjskich, więc, więc no właśnie, więc, więc to też będzie brane pod uwagę.
Tak, bo po Brexicie jesteśmy. Trudne pytanie teraz. Czy jest jakiś słaby punkt w drużynie z Etihad Stadium? Chodzi oczywiście o Manchester City. Ty dzisiaj wskazywałeś Nathana Ake. Ja akurat za tym piłkarzem nie przepadam, specjalnie go nie cenię. Byłem zaskoczony, że Guardiola po niego, po niego sięgnął. No dobra, ale to jest moje zdanie, ale proszę bardzo.
Bo to, bo, bo to bardziej, bardziej, bardziej człowiek, który w, w trójce tych obrońców gra jako ten półlewy albo, albo w czwórce obrońców jako, jako ten lewy stoper.
Słabe punkty w Manchesterze City.
ustawiony na boku obrony. Wydaje mi się, że on się tam zaaklimatyzuje, bo to jest dobry piłkarz, to nie jest pierwszy wybór, prawda, Pepa Guardioli jest, jest rezerwowym, jest Zinchenko, może grać tam Cancelo, świetne mecze tam rozgrywał. Także ma kim zastąpić. No, myślę, że cały czas możemy wałkować temat ewentualne, ewentualnej dziewiątki, ewentualnego napastnika, który, który by się przydał w City, bo no, na dzień dzisiejszy wydaje się, że sprawa mistrzostwa jest rozstrzygnięta. City jest no, zespołem, który może atakować na wiele, na wiele sposobów i tak naprawdę wydaje mi się, że co mecz to oni po prostu na boisku decydują, jak to będą robić, że tam nie ma specjalnie e, jakiejś taktyki, chyba że któraś z drużyn ma słabszego, nie wiem, prawego obrońcę, lewego obrońcę e, i tamtędy, tamtędy próbują dostać się pod bramkę przeciwnika, natomiast no, ciężko mi wskazać e, pozycję, którą można by wzmocnić i
Mówiłem, że to, mówiłem, że to jest trudne pytanie. Hmm?
Nie, to jest bardzo łatwe pytanie.
nie, fajnie by było, jakby Harry Kane tam grał. No tak, tak mi się wydaje, że jednak e, takiego człowieka, który by kończył te, te akcje Mahreza, Bernardo Silvy,
A wiesz, nad czym ja się zastanawiam? Co właściwie sprawi to sprowadzenie, ewentualne sprowadzenie środkowego napastnika do Manchesteru City? Czy jakby gra tej całej drużyny trochę nie zostanie zakłócona, zaburzona, bo oni jednak w tym systemie już funkcjonują od pewnego czasu i Przemek, to wychodzi im znakomicie. Czy, czy oni potrzebują tej, tej dziewiątki? Mi się wydaje, że to, to bardziej my, siedząc w studio, potrzebujemy tego środkowego napastnika niż Guardiola i jego, i jego drużyna.
ale ruch w interesie musi być, prawda?
Proszę?
Ruch w interesie musi być.
Tak, zgadzam się.
Jeżeli podejdziemy,
Nowi piłkarze muszą przychodzić.
Mówisz o tym studio, czy mówisz o czym?
jeśli podejdziemy do tego w taki sposób, że musi być ruch na rynku transferowym, to oczywiście, że tak kibice lubią transfery, zwłaszcza spektakularne, za wielkie pieniądze. Natomiast akurat jestem na świeżo z Manchesterem City, bo dzisiaj pisałem taki bardzo duży tekst o Manchesterze City i szukałem też sobie tych słabych punktów.
trzysta stron maszynopisu.
O nie, to około dziesięć tysięcy znaków, to już jest dość sporo i, yy, i muszę przyznać, że no nie ma tych słabych punktów w zasadzie. szesnastu różnych strzelców, najlepszy rok, pobicie rekordu Liverpoolu, jeśli chodzi o jeden rok kalendarzowy ze zwycięstwami, czyli najwięcej zwycięstw Manchesteru City w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Stałe fragmenty, umiejętność bronienia się przed stałymi fragmentami, no nawet karne wykorzystane wszystkie, no po prostu tam wszystko gra i buczy i zgadzam się z tym, co powiedział Graham Souness, który powiedział, że to jest taki zespół, że on w, w swoim życiu nie widział drużyny jako grupy tak silnej, że zazwyczaj jest tak, że trener wprowadzając rezerwowego na boisko, troszkę modli się, żeby ta jakość się obniżyła jak najmniej.
Mm.
A w przypadku City jest często tak, że piłkarz, który wchodzi na boisko, jest jeszcze lepszy od tego, który, który właśnie schodzi.
I zero nerwów, ta, dziew- ta dziewczyna, ta drużyna. <laughs> Piękna dziewczyna.
Poczekaj, a o czym ty myślisz?
Ta drużyna się
Ta, dziew- ta drużyna jest jak piękna dziewczyna, chcesz powiedzieć, tak?
nie denerwuje się. No po prostu w każdej sytuacji zachowują maksymalny spokój.
No myślę, że to jest wielka sztuka, doprowadzić do takiej sytuacji, w której masz dwudziestu jeden piłkarzy i w zasadzie w jakiejkolwiek konfiguracji wyjdzie jedenastka, to będzie to dobra jedenastka albo bardzo dobra jedenastka. Aczkolwiek oczywiście no, nie jest to zespół idealny, bo gdyby był idealny, to Pep Guardiola by to oznajmił, a on jest daleki od tego. Więc wydaje mi się, że jednak mimo wszystko potrzebuje piłkarza z instynktem napastnika, kogoś, nie wiem, czy to będzie sam sensu stricte dziewiątka, ale kogoś takiego, kto będzie w stanie nawet w, w, w poszczególnych meczach albo w momentach meczów zagwarantować to, że się umie znaleźć w polu karnym, tak będąc stacjonarnie powiedzmy już w polu karnym, nie wbiegając, tak jak robi to, nie wiem, Bernardo, jak robi to Ilkay Gündogan, jak robi to Rodri, jak robi to Grealish.
Rodri w ostatnim meczu.
Żaden z nich w samym polu karnym się zachować tak do końca nie potrafi zachować. No był taki piłkarz Ferran Torres, wydawało się, że on, on może tę rolę spełnić, ale już go nie ma, bo już jest, już jest w Barcelonie.
Znaczy nie ma go tak szczerze mówiąc, on jako ta fałszywa dziewiątka niczym wielkim się, tak?
Ale on miał ten, miał ten instynkt, miał ten instynkt i miał, i miał całkiem niezłą grę, według przynajmniej Guardioli, wystarczająco dobrą grę głową, żeby, żeby móc tę rolę pełnić.
Ale zobaczcie jeszcze słówko o Manchesterze City. Jeżeli rozmawiamy o ofensywie tego zespołu, a wiemy, że to jest drużyna, która stara się bardzo szybko doskoczyć do rywala, napocząć go, zniszczyć, tak jak z Leicester. Było po pięćdziesięciu pięciu minutach cztery do zera dla, dla Manchesteru City. Później Guardiola mógł się tylko zdenerwować na te tracone bramki. Ale e, gdybyśmy mieli powiedzieć, kto tam odpowiada za, za ofensywę, to nie wymienimy w pierwszej kolejności Gabriela Jezusa. To było, to byłaby taka naturalna rzecz, że to jest napastnik, który jest właśnie łowcą goli, który, e, który ma te bramki gwarantować. Tam w zasadzie każdy piłkarz potrafi zdobyć bramkę, więc zgadzam się z tobą na pewno w, w dużej mierze, że wprowadzenie takiego piłkarza jak Harry Kane, na którego cały zespół no jednak siłą rzeczy musiałby zacząć pracować, patrz Chelsea mhm. i Romelu Lukaku, mogłoby spowodować pewne roszczenia.
A mówi się o tym, że właśnie te pieniądze, które uzyskają od Barcelony na Ferrana Torresa, to już jest jakby cała ta machina inwestycyjna związana ze sprowadzeniem, tak, ze sprowadzeniem Erlinga Haalanda.
Zadatek na następny, <laughs> następnego.
Ja tylko dodam, że miesięczne utrzymanie Haalanda, tygodniowe, tygodniowe tak będzie łatwiej, to jest osiemset tysięcy funtów, bo to jest pensja zawodnika, pensja ojca, bo też chciałby coś z tego mieć, i <laughs> pensja Raioli. Mówię pensja, no bo to są jakieś tam gigantyczne prowizje i jak tak to się sprowadzi do, do tygodniówki, to właśnie wychodzi taka, a nie inna kwota. Everton, panowie, Everton w kryzysie. Władze The Toffees powinny zwolnić Rafę Beniteza, czy pozwolić Hiszpanowi wyrzucić z klubu Lucasa Digne'a i przebudować zespół. Ja tylko dodam, że wczoraj Lucas Digne pojawił się na rozgrzewce i wówczas całe Goodison Park wstało i biło brawa Francuzowi. Nie lubią Rafy Beniteza. Kibice The Toffees nie ukrywają, że chcieliby zmiany trenera. Krążą słuchy, wróble ćwierkają, drogi Kamilu, że Wayne Rooney, obecny szkoleniowiec Derby County, mógłby zostać menadżerem Evertonu. Wydaje się ten pomysł Tobie być pomysłem szalonym?
Taka trochę droga, jak, jaką przebył Frank Lampard. Także nie, nie wydaje mi się szalony, bo wydaje mi się, że każdy inny pomysł, każdy inny menadżer od Beniteza byłby lepszy w tym momencie. No, wydawało się, że zespół dostał niezły, ze świetnym napastnikiem, z dobrą drugą linią. Doucouré też, też jest świetnym, świetnym graczem i nagle to się wszystko popsuło. No, tak jak mówiliśmy chyba tydzień temu czy dwa tygodnie temu odnośnie Yerry'ego Miny, że on czeka na tego obrońcę, no Ancelotti go nie chciał. Tak więc wydaje mi się, że tam jak najbardziej ten efekt nowej miotły to, to mógłby zadziałać.
Myślę, że mają mało powodów teraz do radości kibice Evertonu, stąd też taka, no, a nie inna reakcja. Rafa Benitez powiedział po tym meczu, że on by wolał zdecydowanie mówić o dobrych rzeczach niż, <laughs> niż o złych.
Anthony Gordon.
Ka- każdy trener by wolał mówić o dobrych i ten Anthony Gordon faktycznie jest taką dobrą historią, która się Evertonowi przytrafiła. Natomiast ja myślę mm, coraz częściej, że Rafa Benitez do końca sezonu nie dociągnie. Trochę, trochę jest pogubiony w swojej polityce Everton, bo tak z jednej strony masz za miedzą zaraz taki klub jak Liverpool i starasz się do tego Liverpoolu w jakiś sposób doskoczyć. Starasz się no, być takim zespołem, spróbować takie, zbudować swoje mocarstwo. Wydawało się, że tak będzie, jak przychodził Carlo, Carlo Ancelotti, ale widzę, że tam nie ma za bardzo e, jakiegoś pomysłu. Już wzięcie Rafy Beniteza, w którego ja osobiście wierzyłem jako menedżera, było zrobieniem sobie pod górkę od samego początku, bo wiemy, że te relacje to nie były takie relacje jak na Saint James's Park, gdzie kibice naprawdę Rafę Beniteza bardzo, bardzo szanowali, ale wydaje mi się, że on też tam był w starciu, stawiali go trochę w starciu z Mike'em Ashleyem. I, i, I zawsze on tam był tym dobrym, tym lepszym był, a poza tym osiągał całkiem dobre wyniki.
Ale miał słabszy zespół, tak? I jak, jakby na to nie patrzeć, to ratował.
Miał też słabszy zespół.
Kończymy. Kończymy nasz Extra Time w magazynie Jej Wysokość Premier League. Przemysław Pełka, Przemysław Rudzki,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Kamil Kosowski.
Dziękuję.
Bardzo Tobie dziękuję. Każdy się czasem przejęzyczy. W ogóle się tym nie przejmuj. Dziewczyna, drużyna, tak? Bo tak, tak jakoś wyszło. No to się to tak bywa. Ważna informacja. Następne nasze spotkanie będzie miało miejsce siedemnastego stycznia o godzinie dwudziestej pierwszej w magazynie Jej Wysokość Premier League. I proszę pamiętać, że w tym tygodniu, w środku tygodnia, który poprzedza weekend, w którym będą rozegrane mecze dwudziestej drugiej kolejki, mamy dwa spotkania we wtorek, Southampton Brentford i Everton Leicester i w środę West Ham Norwich, oczywiście pod warunkiem, że znowu nam nie sparaliżuje terminarza rozgrywek COVID dziewiętnaście. Dziękujemy wszystkim za uwagę i do zobaczenia za dwa tygodnie o godzinie dwudziestej pierwszej. Polecamy się.